Już rok temu, bo w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dostaliśmy zapowiedź tego, że wiele simów miastowych ma w przyszłości do The Sims cztery się zmienić. I co się okazało? Minął rok, a zmienili się tylko ćwirowie i to na dodatek nie najlepiej. Więc dzisiaj musimy się przyjrzeć, co się stało i dlaczego E A zapomniało już o kolejnym z kolei tak naprawdę pomyśle, tak samo jak o odświeżeniach dodatków, tak samo jak o akcesoriach do The Sims cztery, co się tam dzieje i dlaczego to nie gra. Dzisiaj sobie o tym, słuchajcie, porozmawiamy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale rok temu właśnie w simowej społeczności była dosyć duża afera na przykład na temat tego, że na przykład simowie zostali wybielani, jak było to w przypadku na przykład właśnie Belli Ćwir czy Cassandry Ćwir. Spójrzmy sobie, jak wygląda rodzina Ćwir w The Sims dwa. Tutaj mamy Mortimera, ma on jasną skórę, natomiast Cassandra w porównaniu do Cassandry, która kiedyś była w The Sims cztery, tą skórę ma ciemną. Natomiast tutaj nasz mały Aleksander ma skórę zdecydowanie jaśniejszą od Cassandry. A zobaczmy, jak to wyglądało w perspektywie czasowej w The Sims cztery, bo tam to się dopiero dużo zmieniło. Tak wyglądają Simowie z oryginalnej rodziny Ćwir, która weszła do Simsów cztery w dwa tysiące czternastym roku i ewidentnie Bella jest bardzo jasna, ma bardzo jasną karnację. Cassandra również, Aleksander również i Mortimer również, ale Mortimer i Aleksander akurat taką karnację mieli. Natomiast teraz to, co się wydarzyło w Simsach cztery, to też jest, można powiedzieć, lekkie nieporozumienie. Zatem teraz Bella wygląda tak, ja już pominę po prostu tą karnację Simów, jeżeli chodzi o, o wiecie, o jakby sam odcień, bo jest on strasznie trupi i mi się on nie podoba. Mortimer też został przyciemniony, Cassandra została bardzo przyciemniona, a Aleksander to już w ogóle. A dodatkowo problem z Aleksandrem jest taki, że jak zmienimy go w młodego dorosłego, to okazuje się, że wygląda on taki, chyba nikt dosłownie w E A tego nie przemyślał, ale to jest nieważne. Ćwirowie, ustaliliśmy to, zostali skiepszczeni. Niektórzy z was mogą powiedzieć, że tak naprawdę dostajemy, wiecie, jakość. Natomiast ja się z tym nie zgadzam, nie sądzę tak szczerze, żebyśmy dostawali tą jakość. Skóra Belli jest ciemniejsza i jakby nie pasuje do jej starego odcienia z Simsów jeden dwa. Wyciągnięcie ją w ogóle z tej starej sukienki sprawiło, że jakby trudno ją rozpoznać jako postać i w ogóle nie ma ona takiego ikonicznego wyglądu. Jeżeli chodzi o Cassandrę, to ona zawsze miała takie dziwaczne, można nawet powiedzieć ekscentryczne stroje, a teraz ubiera się ona po prostu jak normalna nastolatka, tej i takiej emo wersji już tutaj po prostu nie ma. No i o Aleksandrze jakby nie ma co dodatkowo mówić, bo on po prostu wygląda źle, totalnie i wygląda totalnie niepodobnie do tego, jak wyglądał, więc wydaje mi się, że ten refresh po prostu rodziny Ćwir był bardzo tak płytko zrobiony, co nie? No ale wróćmy do tego, co tutaj się wydarzyło. Nie wiem, czy wiecie, ale siostry Kaliente zostały też skiepszczone bardzo, ponieważ one same w sobie mają pochodzenie w ogóle bliskowschodnie, a nie wyglądają tak zupełnie. Ani Dina, ani Nina nie wygląda tak. Dodatkowo nie wyglądają one w ogóle podobnie do tego, jak wyglądały w poprzednich grach, czyli na przykład w The Sims dwa. No jakby spójrzcie na to, to są sexy w ogóle laski, totalnie nie. Ciemna karnacja, wszystko wyglądają super, a w Simsach cztery po prostu jak jakieś brzydkie buły, ja nie wiem, co się tam w ogóle totalnie stało.
Totalnie zepsute. No dobra, ale wracając do tego, to zostało zapowiedziane rok temu i nadal nie zostało z tym nic zrobione. I jakiś czas temu pojawił się update z tym związany od jednego z SimGuru, a dokładniej SimGuru Frosta, i już wam go czytam. Na pytanie o to, kiedy te postacie zostaną naprawione, SimGuru Frost odpowiedział: Zbliżamy się do tego, ale nie ma jeszcze dokładnej daty. Natomiast zakończyliśmy nasze sesję opinii z członkami społeczności. Robimy to wszystko kawałek po kawałku, bo to wszystko wymaga czasu. Na przykład nos nowego Mortimera był zupełnie nową rzeźbą, której wykonanie wymaga czasu, a następnie trzeba go dodać do gry podstawowej i oczywiście z tego będą mogli korzystać wszyscy gracze. Jest to również część naszych wysiłków zmierzających do rozszerzenia reprezentacji w ustawieniach gry podstawowej. Ja jestem jak okej, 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 ale poczekajcie tutaj. Wiecie, o co chodzi SimGuru Frostowi? O to, że nos Mortimera, ta jego rzeźba jest zupełnie nowa. I to jest faktycznie cool, widzicie, mam tutaj dużo nosów. Tylko dlaczego im to zajmuje rok, skoro ja mam z modów pobranych tych nosów miliardy i twórcy mogą zrobić takie po prostu rzeźby nosa w trzy dni? Dwa? I ja po prostu nie rozumiem, dlaczego to zajmuje im tak dużo czasu i mam wrażenie, że oni kompletnie porzucili ten projekt i mają go gdzieś. Tak samo zresztą jak to, nie wiem, czy pamiętacie, ale jeszcze jakiś czas temu, w tamtym roku doszedł nowy refresh, czyli tak zwane odświeżenie pakietu Dzień w Spa. I zostało zapowiadane, że odświeżenia rozszerzeń będą od tamtego czasu częste i nic się nie wydarzyło, dosłownie nic. Tak samo mamy z akcesoriami. Akcesoria do Sims cztery od wyjścia pierwszego kitu, czyli od początku tak naprawdę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie istnieją i od tego czasu żadne akcesoria nie wyszły. Mam wrażenie, że w Simsach po prostu w ekipie Simsowej jest mega dużo głów i każda ma swój jakiś pomysł i każda pracuje nad czymś innym i są zatracane rzeczy, o których pomyślano jakiś czas temu i wiecie, nikt o tym nie myśli, bo już wpadli oni na coś nowego. I to nie jest dobre, ale dlatego ja musiałem się tym zająć, słuchajcie. Ja musiałem przerobić siostry Kaliente i całą rodzinę Kaliente i zobaczcie, jak mi to wyszło. No i moje simki Kaliente wyglądają tak. Tak wygląda Katrina Kaliente w swoim stroju. Tak wygląda Dina Kaliente, proszę bardzo. Tutaj mamy Ninę Kaliente, jest ona moją ulubioną simką ever po prostu po tej zmianie. I Dona Lotorio oczywiście, bo on też z nimi mieszka. Słuchajcie, jeżeli byście chcieli dostać te mody, bo oczywiście te simki są w modach, to zostawcie, to zostawcie trzy tysiące łapek w górę pod tym filmem i mody lecą do was od razu, a ta rodzina już jest w galerii. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która mnie strasznie irytuje. Czyli to, że w Simsach cztery po prostu nie ma fabuły. Nadal, mimo tego, że zaczęła pojawiać się w nowych rozszerzeniach do Simsów cztery, to nadal brakuje jej w podstawie gry. I już wam mówię, o co mi chodzi. Spójrzmy sobie na przykład na rodzinę Kaliente. Jak widzicie, mieszkają oni w czwórkę tak naprawdę, a żadna z dziewczyn z Donem Lotorio nie ma tak naprawdę żadnego powiązania. Mają oni po prostu, jak widzicie, taką samą relację z każdym. A w Simsach dwa przecież oni wszyscy ze sobą romansowali, nikt nie wiedział o tym i w ogóle działo się dużo. W Simsach cztery po prostu nie ma tego, zostało w ogóle to olane i jakby ci miastowi są po to, żeby być. Tak samo w opisach rodzin w Forgotten Hollow podobno Vlad i rodzina Vator zupełnie się nie lubią, a ich relacje są po prostu neutralne.
Więc o co w tym chodzi? Dlaczego o to nie zadbano? Zaczęło poprawiać się to troszeczkę na przykład w wiejskiej sielance. Bo na przykład Cecylia Kang, jak sobie wejdziecie tutaj, to z Michałem Dzwonkiem ma ona nawet, zobaczcie tutaj, uczucia, zażenowanie po nieudanej randce i rozpalone serce, czyli widać było, że coś między nimi się działo. Ma ona też jakieś umiejętności, więc faktycznie to zaczęło się poprawiać, ale nadal zamiast robić nowe rzeczy, to wydaje mi się, że warto byłoby wrócić do tyłu i pomyśleć o tym, żeby naprawić to wszystko, co zostało jakby pominięte wcześniej, prawda? To jest bardzo ważne. W dodatku w Wilkołaki akurat to też się fajnie zmieniło, ponieważ macie tam opcję pytania się innych miastowych o ich historię i tak dalej. Dzięki temu na przykład możecie się dowiedzieć, że Lily Ju jest dalekimi jakimiś zaginionymi kuzynami z właśnie rodzeństwem Wator z wampirów. Więc jakby super, że jakieś koneksje między innymi paczkami się tworzą, więc można powiedzieć, że Simsy cztery to jest taka wyboista droga. Raz jesteśmy na górze, raz jesteśmy na dole i raz coś zrobimy mega dobrze i gracze są zadowoleni, inne trochę zapominają, ale jak długo nic nie wychodzi, to gracze sobie przypominają te wszystkie błędy simowe, które nie są po prostu najlepsze. Także jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie. Czego wam tak naprawdę najbardziej brakuje teraz w Simsach cztery? Czy tego na przykład, że nie wychodzą akcesoriami? Bardzo brakuje akcesoriów, ale najbardziej chyba tej takiej fabuły i tego, że Simy nadal wyglądają tak samo od dwa tysiące czternastego roku i E A o tym zapomniało. Dajcie w komentarzach znać, co was najbardziej w Simsach denerwuje, bo to są chyba takie moje top trzy, czyli brak odświeżenia pakietów za darmo, brak akcesoriów i to, że nie odświeżają wyglądu Simów, mimo tego, że to zapowiedzieli. Także cóż, moi kochani, jestem ciekawy waszych opinii. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Miłego dnia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli ten film się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Pa!